Cześć wszystkim, chciałem Wam pokazać, jak zrobić taką oto przyłbicę. Jest to bardzo tania i prosta przyłbica do zrobienia. A można ją zrobić z elementów zakupionych na Allegro. Koszt zrobienia takiej przyłbicy to około jeden do dwóch złotych, w zależności od tego, za ile uda nam się kupić materiały. Co nam potrzeba? W tej przyłbicy, którą przed chwilą widzieliście, wykorzystałem tę, taką piankę. Jest to arkusz pianki metr dwadzieścia na dwa metry, grubość dwa centymetry. Zamiast tej pianki można użyć, tak jak tutaj na tej, mas-, na tej przyłbicy, dwa takie paseczki. Jest to ta pianka. Jest ona o tyle fajna, że posiada już klej, można ją bezpośrednio przykleić do pleksy. Pleksa jest taka. Są to okładki do bindowania, rozmiar A cztery. Tutaj grubość folii dwieście mikrometrów. Dodatkowo do trzymania maski mamy gumę. Tutaj mam gumę szerokości czterech centymetrów, natomiast wydaje mi się, że wystarczy guma o szerokości trzech centymetrów. Dodatkowo dziurkacz do robienia dziurek w pleksie, nożyczki, spinacz, metr, pisak i dwa spinacze. No jak ktoś robi więcej masek, przyda się jakieś drewienko do odmierzania długości gumy. Ja mam tutaj wyznaczone pięćdziesiąt centymetrów. Tu już mam przygotowane kawałki z pianki. Jest to około dwadzieścia centymetrów długości i szerokości czterech centymetrów. Z tej folii do bindowania będę wycinał przyłbicę. Tutaj mam już przyciętych kilka gum i zabieramy się do wycinania przyłbicy. Ja robię to w ten sposób. Biorę jeden arkusz. Do tego potrzebne są dwa spinacze. Zginam arkusz na pół. Zakładam sobie jeden spinacz w rogu. Drugi mniej więcej w środku. Dobra. Teraz nożyczkami wycinam. Tutaj tak mniej więcej jedna, zaczynam jedna czwarta i delikatnym łukiem Proszę bardzo. Ściągam spinaczem. Wstępnie to tak wygląda. No dobra, teraz montujemy naszą przyłbicę. Jeżeli mamy tą piankę, uszczelkę, to po prostu ją przyklejamy. Jeżeli mamy zwykłą gąbkę, musimy ją jakoś przytwierdzić. Próbowałem taśmą dwustronną, niestety pianka się odkleja, dlatego teraz przytwierdzam ją zszywaczem. No mniej więcej tak to wygląda. Teraz co? Teraz musimy zrobić dziury, żeby zamontować naszą taśmę, żeby nam się to jakoś głowę trzymało. Więc raz, dwa i to samo po tej stronie. Raz, dwa. Bierzemy sobie gumę pięćdziesiąt centymetrów. I teraz tak. Przeciągamy najpierw przez zewnętrzną dziurę. Czterdziestka dosyć ciężko przechodzi. A potem po zewnętrznej stronie przeciągamy do wewnątrz. I teraz tak. Tutaj to jest dosyć mocno zamontowane, to się nie, nie wysunie. Natomiast mamy możliwość regulacji w zależności ile tutaj podciągniemy i wyciągniemy w tą stronę. Gumę można w razie czego dociąć. I teraz z drugiej strony.
No i mamy naszą przyłbicę. No i tyle po robocie. Jeżeli jest za luźna, to trzeba tutaj pociągnąć przez tą dziurkę zewnętrzną, wyciągnąć wewnętrzną i jest większe napięcie. Prosta, tania. Pozostałe informacje, czy też linki do, do części, które zakupiłem na Allegro, wrzucę w opisie filmu. I tyle. Zapraszam, żeby wszyscy sobie to robili i w tym chodzili.